Gmina Miasta Radomia wraz z przedstawicielami branży metalowej wzorem lat poprzednich wzięła udział w imprezie targowo-wystawienniczej Hannover Messe. Jest to kontynuacja współpracy zapoczątkowanej w 2012 roku. Międzynarodowe Targi Technologii, Innowacji i Automatyki w Przemyśle są największym wydarzeniem tego typu na świecie.
Po raz czwarty mieliśmy możliwość zaprezentowania naszej branży metalowej, klastra metalowego. 7 firm, które uczestniczyło w tych największych targach, jak pani powiedziała, branży metalowej, Hannover Messe. Podczas tych targów przedsiębiorcy mieli okazję zapoznać się raz z prezentacją innych firm, wymienić doświadczenia, ale jednocześnie spotkać się ze swoimi kontrahentami i prezentować swoje wyroby, tak dobrze oceniane na świecie.
Na zaproszenie prezydenta Radosława Witkowskiego radomskich przedsiębiorców odwiedziła komisarz do spraw rynku wewnętrznego, przemysłu i przedsiębiorczości Elżbieta Bieńkowska. Podczas wizyty komisarz zapoznała się z ofertą radomskiej branży metalowej i przyjęła zaproszenie do złożenia wizyty w Radomiu.
To nie było spotkanie przypadkowe na zasadzie przejścia i zwiedzenia tylko stoiska. Oczywiście podczas tego spotkania wszyscy nasi wystawcy tego stoiska mieli możliwość zaprezentowania swoich firm, tego, czym mogą się pochwalić. Natomiast później mieliśmy możliwość takiej półgodzinnej rozmowy dotyczącej kwestii gospodarczych, rozwoju gospodarczego Radomia.
Władze miasta liczą na to, że nawiązana współpraca z komisarz Elżbietą Bieńkowską przyniesie miastu wymierne korzyści.
Pani komisarz, odpowiadając też za kwestie tych firm średnich, mniejszych, będzie w stanie nam udzielić wielu cennych rad, które mogą pomóc i radomskiej strefie gospodarczej, i naszym przedsiębiorcom.
W targach wzięły udział firmy takie jak Fabryka Broni Łucznik, GGG, Radmot, PMP, Rohrbogen, Lemich. Podczas targów Rafał Rajkowski, zastępca prezydenta Radomia, spotkał się również z Krzysztofem Blau, przedstawicielem Izby Gospodarczej Magdeburga.